No hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym jako takim let's playu na moim kanale. I wybrałem do tego gierkę Lego Batman. I myślę właśnie, że się tu nieco pobawimy. A gierka jest strasznie przyjemna, ale nigdy jeszcze nie miałem okazji przejść w całości. Nawet w większej części jej nie przeszedłem. A gra się bardzo fajnie naprawdę, więc sobie pogramy. I ją, mam nadzieję, przejdziemy. Albo przynajmniej zagramy tyle, ile dam radę. Także do dzieła. Ogólnie jestem Batmanem, a tu jest mój ziomek. I idziemy, musimy zbierać te wszystkie punkciki. Na pewno każdy wie, o co chodzi w Lego, nie oszukujmy się. No i do góry! Fuck. A, zbiją mnie to zaraz. Hi. Ej, to jest mój, czemu ja go biję? Tap to carrera. O. Dobra. Okej, musimy tam na górę iść. A ja wiem, ja czekaj, o fuck, nie mogę wejść. Okej, jesteśmy. Tutaj punkciki. Tam coś jest. Punkty. Trzeba rozwalać wszystko, wszędzie są jakieś punkty ukryte. Uuu, otworzyłem coś. Coś tu mogę budować. O, buduję jakieś przejście, czy co to jest? Aha, tak po prostu. Do niczego co nie służy tam? A nie, a, bo już rozumiem, dobra. Takie buty. Teraz tutaj do góry ładnie podjedziemy. Yeah. A tu? Aha. To jest, kurczę, fajna gra. Gra jest już no stara dość, bo nie wiem, ale wiem, że ją kupiłem w zestawie z Xboxem, co już było ponad 5 lat temu. No nie wiem, czy ponad, no ale z 5 lat było. A wciąż jest taka, no, na czasie, nie wiem, no, fajna jest <laughs> naprawdę. Się przyjemnie w nią gra. Jest życie. Tam nic nie ma, dobra. Ale tutaj coś jest. Można to rozbić? Nie bardzo. Jak tam się dostać? Tędy się nie da na pewno? Ale tam coś się świeci. Trzeba budować. Nie. Co fuck? Coś tam trzeba zbudować, ale to nie ja chyba mam budować teraz. Nie wiem, o co chodzi, nie bardzo. Czekaj, czekaj, czekaj. Co jest? No nic, dobra, no to... Ale tam coś jest, no. Może tak. No co jest? Dobra, idziemy dalej. Tu są byczuszki. Trzeba by pozbierać punkciki. Uje, jak fajnie, jak fajnie. Tu coś trzeba przesunąć.
Jak się tego zaczepić? The fuck? A, ha, ha. Głupi jestem tak bardzo. Przecież tu się postacią można zmieniać, jak grasz na singlu. No i tą postacią chyba trzeba coś zbudować, czy nie? Nie? What the fuck? Nie rozumiem. Okej, więc wyruszamy dalej. Już wszystko ogarnąłem. I ładnie sobie tu przejdziemy. Okidoki. To teraz zbieramy znów punkcików, dużo punkcików, pełno, pełno. Pieniążków, punkcików. O, coś trzeba zbudować. Ała. Biją mnie. Niemcy mnie biją. U, będzie bitka. Hajaha, hajaha, o. O, masz. Ojej, ci strzelają, niedobrze. Yeah, wszyscy. Pięknie. Trzeba pozbierać co się da. A tu się da, tu można rozwalić? Można. O yeah, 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 życie, życie. A przydałoby się jeszcze życie. Dobra. Tu nie wejdziemy, trzeba coś odblokować znowu. Czyli jedziemy do góry. Ła. Dobra, budujemy. A! Zbudowane, pięknie. Dobra. Musimy to jakoś przejść szybko. Szybko. U, strój dla mnie, czyli do Batmana. Oh yeah, przeistoczmy się więc. I co teraz mogę robić? Nie wiadomo, mogę... Co mogę? <gasps> Mogę podkładać bomby. Spoko. Pasuje mi to. A, no dobra. Więc jedziemy dalej. Czekaj, sprawdzę to. No sorry. <laughs> Spoko. Thunderstrike. Co my tu mamy? Okej. Hajsy, hajsy. A mogę rozłożyć parę minek? Mogę. No to wybuchowo. Oh yeah, super, <laughs> dobra. No to idziemy dalej. To są punkty, punkty, punkty. Duże punkty. O, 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 dobra, jestem. I co teraz? Jak zawsze coś opuściłem pewnie. O nie, dobra, jest okej. Uuu. Znowu bitka!
Okej. Trzeba rozwalić wszystko, co się da. No jest, czemu ciągle ginie? Przecież nie był tak blisko. Tu coś trzeba zrobić, ale to trzeba wejść tam najpierw do góry. A tym się nie da jakoś jechać przypadkiem? No chyba można to zniszczyć. O tak. Oh yeah. Co jeszcze można zniszczyć? Lampeczkę też można cyknąć. Hajsy, ważna rzecz. Dobra. I co teraz? Tutaj trzeba to... O wow, nad nami są... O nie, będzie nalot zaraz. Hej, to rozstawię bombę i zaraz wszystkich wybiję naraz. Uuu, no dobra, nie wszystkich, ale poszło z dwóch. O masz, o jak odleciał. Dobra, tutaj jestem pewien, trzeba podłożyć te moje bombeczki. Ale, no dobra, jedna starczyła. Jej, jeszcze tu można rozwalić. Ale boję się, że coś opuściliśmy. Znaczy... Ojej, ojej, ojej. Już ci pomagam, kolego. Oh yeah. Życie. Co? Nie podkładałem jakiś... Nie podkładałem bomby przecież. Dobra, nieważne. Chyba wszystko zrobione. Z R, R, O, I, O, N, O, O, E. Tutaj mnie zastanawia what the fuck, ale nie wiem. Coś tam było, hajsy jakieś. Ale nie mam pojęcia, jak tam wejść do góry. No nie jest, dobra. No to idziemy więc dalej. Okej, nowe miejsce. Znaczy to samo, ale takie fajne przejście. O nie, znowu dużo, dużo do bicia. O yeah, wszystko rozwalić, cyk, cyk. Oh yeah, jeszcze tam na pewno coś jest, spokojnie. Masz. Oh yeah. O nie, kolejny. Kolejny! A ich się tu zbiega. Dobra, tu coś na pewno trzeba zrobić. Bo ja chcę być Batmanem. Wysadźmy to więc. Nie da się. O co tu chodzi? O ile w ogóle o coś chodzi. O nie, utknąłem! Fuck, utknąłem!
Dobra, to ja stąd idę. A, wyszedł, dobra. Chyba nic nie ma do zrobienia. Coś jest na pewno, ale what the fuck, no. Nie wpadaj tam. Trzeba mieć te buty takie do wspinaczki, ale nie wiem, jak je zdobyć. Jezu, nie bomby miałeś poskładać znowu. Dobra. Nieważne, więc idziemy dalej. Oh yeah. A, sorry. <laughs> Myślałem, że to łowcy. O, tu coś trzeba poskładać. No. Ja nie mogę. Czekaj, trzeba coś zrobić, czy nie? Chyba nie bardzo. Ale zmienimy się to. Chyba nie, tu nic nie da się za bardzo. Dobra. O, masz. I co, choineczki można? O, można. O, dużo pieniądzów. O je. O, fuck. Łowcy przyszli. Łowcy. O, niszczymy choineczki, pieniążeczki, lec. O je. I nie bij swojego, no. Ty nie mądry, ty. Masz, mesz. No. <laughs> Czemu ja biję swojego ciągle? Tak odruchowo po prostu biję i biję już tak do końca. O, tu coś trzeba zbudować, ewidentnie. O, jej, jak szybciutko. Yeah. To strój dla Robin Hooda. I co mogę robić? To są te chyba żelazne buty, o których mówiłem? Spróbuję teraz tam wrócić. I co powiesz? Nie, nie bardzo. Ojej, no co wy tu jeszcze robicie? Dobra, idziemy. Wow! O, hajsy. Trzeba porozwalać te okienka. Yeah. Ała! Łowcy przyszli! Znowu! Okej, jestem pewien, coś tu trzeba... O, tu coś trzeba pewnie. Jak nie tu, to tu na stówę, dobra. I tu wyjeżdża autko! Ja mogę nim sterować! Wow! Trochę trudno się nim steruje, bo tak nie da się za bardzo w sumie. To fuck, odsunąłem sam siebie.
No, dobra. I co ja muszę nim zrobić? Sterowanie jest przerąbane, na serio. No skręcaj w prawo, no co ty robisz w ogóle? Ej, nie mogę <laughs> ogarnąć sterowania. Dobra, powoli ogarniam sterowanie. I co tu muszę zrobić? Jestem tajnym samochodem, nikt o niczym nie wie. I zrobiłem barabuch! I co, i tyle? Aha, czyli coś źle zrobiłem. Nie wiadomo, co zrobić trzeba. A, trzeba wszystkie te. Pewnie się drzwi otworzą wtedy. Oh yeah! I co? Dobra, już możemy chyba atakować, nie? Jeszcze coś muszę zrobić? Czemu jestem autem ciągle? Why? Nie no, idziemy już. Pomóc naszym ziomkom. Jakiś ziomek tu jest chyba nasz, nie? Jeszcze ktoś? Autka. Można nimi jechać? Można! Ale czaderskie. Tylko też się nimi trudno steruje. A co to za gówniarz? Wygląda jak gówno, serio. To jest Clayface. Dla mnie i tak wygląda jak gówno. O nie! No pomógłby się wysiąść z tego auta. To ja chcę być autem. Ej, bo ten Clayface mnie zaraz tu zajebie. Dobra, zamiana. Ej no. Teraz to się nie chcesz zamieniać, co? Dobra, sam go zabiję. What the fuck? Co on robi? No masz! No a ten debil ciągle siedzi w aucie, co jest? Zaraz go zabiję. Chyba że ja sam zaraz zginę. No nie dam rady samemu. Co to jest? Kto to? Rozstawię tu tych min trochę. Wow, jest, udało się. Dobra, gincie! Nareszcie! Już mnie denerwowali. Jeszcze tutaj paru jest. No już, daruj sobie. Życie, życie, życie. Udało się. Bore, skąd wy się tu jeszcze bierzecie? Dobra, tyle. Teraz trzeba tam coś znaleźć, czy coś. Odbudować. Nie, nie bardzo. Okej, trzeba go zniszczyć. Wziąć hojsy. Jeszcze wybuch. Please, wybuch, please, wybuch.
Ale coś z tymi wiatrakami. No pewnie, że tak. Jest! Nareszcie rozwikłałem tą zagadkę pieprzoną. No jak się cieszę normalnie. Nareszcie to gówno wyszło. Aha. Gówno podłożyło nogę Batmanowi. Jakim cudem? Gówniak. Ła, co za celność. Coś z tego trzeba zrobić. Yeah, pierwsza misja, czy jak to nazwać? Level complete! Free play unlocked. Wszyscy cieszą się, o yeah. Dobra. Także dzięki za oglądanie tego pierwszego let's playa z Lego Batman i... No i co? I dzięki, że wytrwaliście do tego końca, jeżeli wytrwaliście, i czekajcie na następne, także cześć! I raczej cześć! <laughs> Widzimy się w następnych odcineczkach.